Alfa czysto. Wynurzam się.
Do wszystkich widzimy cel, faza pierwsza ukończona.
Charlie, jesteśmy gotowi.
Tak jest, przechodzimy do fazy drugiej. Łódź patrolowa na drugiej. Nurkuj. Trzymać się blisko.
Tak jest, brak ruchu.
Haki zaczepione, dawać na górę.
Do wszystkich jednostek Alfa jest na miejscu. Jak wygląda sytuacja?
Brawo nad strefą zrzutu.
Charlie w gotowości.
Włączyć noktowizory i znaczniki podczerwieni.
Zachować ciszę.
Brawo w drodze.
Zrozumiano, możemy ruszać. Załatw go.
Brawo w drodze.
Do wszystkich, brawo na miejscu. Ruszamy.
Alfa do Charlie, gotowi?
Potwierdzam.
Do wszystkich mamy zielone światło na fazę drugą.
Zrozumiano.
Tak jest.
Gdzie strzelasz, 2-1?
Drzwi zamknięte.
Przyjąłem, zajmę się tym. Załatwione. Czysto.
Schodzę po schodach po południowej stronie.
Uwaga, wrogi śmigłowiec szturmowy startuje.
Tak jest, przyjęliśmy.
Wyłączyć noktowizory.
Ruch na dziedzińcu. Wygląda na transfer więźnia.
To nie nasz gość, za mną. Czekamy na rozpoczęcie ostrzału przez Charlie, potem ruszamy do włazu na dziedzińcu, by wejść do środka. Czekać. Do wszystkich, Alfa na pozycji.
Tak jest, brawo na pozycji.
Charlie w gotowości.
Ładunki gotowe, przygotować się.
3, 2, 1, odpalajcie.
Posiłki! Ostrzał, pierwsze piętro, okna!
Tak jest! Okna!
Czysto! 2-1, zbiórka przy włazie. 2-1, czekamy przy włazie.
Uwaga, wrogowie! Szybko, włazić tam!
Do mnie, szybko! Brawo, Alfa jest w tunelach. Jak sytuacja?
Jesteśmy przed pomieszczeniem kontrolnym, czekamy na was.
Zrozumiano. Przy bramie. Ruszamy.
Do wszystkich zaczynamy. Brawo, gaś światło.
Tak jest, odcinam. 3, 2, 1, zaczynamy. Do wszystkich, brawo ma klucze.
Zrozumiano. Strzelajcie tylko do strażników. Wykorzystajcie więźniów jako osłonę, gdy wybuchną zamieszki. Czysto! Kolejni w blokach po lewej stronie. Załatw ich! Chwila! Pozostańcie wysoko. Rozwalić 2-1.
Brawo! Znieście zamieszki.
Tak jest, otwieramy bloki od 1 do 4.
Czysto! Sprawdź Następny blok! Zachować czujność. Strażnicy wiedzą, gdzie jesteśmy. Brawo, otwórz bloki na drugim poziomie.
Po nich, ruszajmy.
A jeden, patrz, gdzie strzelasz. Martwi więźniowie nie wzniecą zamieszek.
Tak jest. Otwieramy.
Kontakt!
Alfa, strażnicy nad tobą.
Czysto.
Blok jest czysty, zmierzam na dół.
A jeden na dół. Alfa 1 do Bravo 1. Otwórz 55C.
Przyjąłem.
Alfa idzie na podpoziom X4.
Kontakt! Czysto. Alfa w ruchu. Uwolnijmy nasz cel.
Forsujemy.
Możemy forsować.
Alfa przy celu, czekać. Flara. Pokaż się w świetle.
Dlaczego tak długo, Iwanie? Hmm?
Do wszystkich potwierdzam to 627.
Tak jest. Otwieramy 6, 2, 7.
Genialny plan.
Plan zależy od jego wykonania. To dopiero początek. Hmm?
Do wszystkich. Mamy go. To dla mnie wielki zaszczyt. Dowódco Makarow.
6 lat.
22 dni i 4 godziny.
Dobrze widzieć was obu. Ciebie też.
To, co pan osiągnął z tej celi.
To wierzchołek góry lodowej. Do wszystkich. Tutaj wasz dowódca, Władimir Makarow, kryptonim Car 9-0. Przejmuje dowodzenie. Faza trzecia, bez odbioru. Za mną. Iwan, plan eksfiltracji jest aktualny?
Tak, dowódco. Wjedziemy windą i wyjdziemy frontowymi drzwiami. Czarny będzie czekać po drugiej stronie mostu.
Dobrze. Im prościej, tym lepiej. Dopóki wszystko gra.
Kontakt! Ruch! 2-1, zachowaj naboje dla strażników!
Andrzej, bierz sprzęt i ruszamy.
Czysto!
Alfa 2-1 do Charlie, mamy dowódcę. Ruszamy do punktu eksfiltracji, przygotować się.
Przyjąłem. W gotowości.
Alfa 1 jedzie windą, dowódca zabezpieczony. Przygotować się do ewakuacji. Przyjęliście?
Do wszystkich jednostek, na górze jest gorąco. Kontakt z wrogiem.
Tak jest, czekaj. Strażnicy twardo atakują brawo na górze. Zalecam zatrzymanie się.
Zaraz nadejdą więźniowie, którzy odwrócą uwagę strażników. To nasza szansa. Opóźnienie zwiększa ryzyko. Andrzej, kto sprawuje władzę w Gułagu? Strażnicy? Czy więźniowie?
Więźniowie.
Tak, Andrzej. Dlatego straż nosi broń.
Dobra robota, żołnierzu. Niech twoje czyny przemówią.
Do wszystkich jednostek! Na wieży jest gniazdo KM-u.
Car do Raptora! Potrzebny natychmiastowy ostrzał wieży na dzikim. Słyszycie mnie?
Przyjąłem. Raptor nadciąga. Raptor do sił naziemnych. Cel namierzony. Bliski ostrzał.
Tak jest! Rozpocznij ostrzał!
Lis 2 rozpoczyna ostrzał. Bezpośrednie trafienie. Cel zniszczony.
Do tunelu to nasze wyjście!
Strzelaj do strażników, a nie więźniów! Uwaga! Wrogi śmigłowiec w powietrzu! Trzeba było go załatwić, kiedy się da.
Skupia się na więźnia!
Wróg się wycofuje.
Alfa, schowaj naboje na strażników.
Załatwmy ich i zabierajmy się stąd!
Idźmy do tunelu w celu eksfiltracji.
Bezpośrednie trafienie. Cel zniszczony.
Do tunelu to nasze wyjście!
Uwaga! Wrogi śmigłowiec w powietrzu!
Trzeba było go załatwić, kiedy się da.
Skupia się na więźnia!
Wróg się wycofuje. Kontakt na lądowisku!
A nie więźnia!
Lądowisko jest gorąco! Strażnicy tracą teren.
Załatwmy ich i zabierajmy się stąd!
Idźmy do tunelu w celu eksfiltracji. Wszystkie jednostki do tunelu, natychmiast!
Czysto! Lecimy! Charlie, idziemy do ciebie!
Kryć się! Tędy!
Dostała!
Zostaw to, Iwan! Idziemy!
Charlie mieli zająć się śmigłowcem!
To był problem, którym trzeba było się zająć, Iwan! Podążajmy klifami w kierunku wody! Nasze łodzie nas osłonią!
Plecy na murze!
Zignoruj ich! Biegiem do łodzi! Andrzej, dawaj! Mam cię! Dowódco! Jazda, jazda, jazda!
Było blisko! Mam u ciebie dług! Dowódco!
Nikt nie ma długu! Tylko lojalność! Niezachwianą lojalność!
30 sekund do strefy zrzutu!
Warta 1 do Brawo 6, Warta do Brawo, odbiór.
Laswell, tu szóstka. Powtórz, Laswell.
Makarow zniknął, John. On się przemieszcza.
Stop! Zawracamy! Zawracamy już!
Tu Kilo, cień 2, odbiór. Jesteśmy w porcie. Potwierdzę, gdy ładunek trafi do mnie, bez odbioru.
Zrozumiano, Kilo.
Możemy ruszać?
Póki co.
To może być przełom.
Obyśmy nie musieli ich użyć. Intipo hałalejkom. W kontakcie.
Przyjąłem.
Dina.
Fara.
Jak twoja mama?
Wciąż walczy, tak jak ty. Chodźmy.
Zrobiłam, co kazałaś. Kontenery bezpieczne. Poza nami nie ma nikogo w porcie.
A przystań?
Zamknięte od wczoraj.
Dobrze.
Farah, to nie moja sprawa, ale
No powiedz.
ten ładunek musi być groźny.
Zgadza się.
W Urzykistanie po tylu latach nastał pokój. Żyje się bezpiecznie. Proszę cię, zrób wszystko, by tak zostało. Faro, wierzymy w ciebie.
Nie zawiodę.
Twoje kontenery są...
Tu Echo 3-1, kontakt z wrogiem. Pojazd Kilo dostał. Powtarzam, jesteśmy odsłonięci. Strzelają do nas z kilku stron.
Zrozumiano. Utrzymaj pozycję. Cień 01 do Kilo. Słyszysz mnie? Kilo! Para! Słyszysz mnie?